Wzywamy wszystkich do powszechnej mobilizacji modlitewnej. Po ludzku nie ma już dobrych rozwiązań. Potrzebujemy interwencji Bożej w naszym kraju, w naszym narodzie. Dlatego prosimy wszystkich, którzy żywi jesteście w tym narodzie, o wielką modlitwę. Różaniec do granic nieba jest narzędziem danym przez Pana Boga nam na ten moment, na te czasy. Jeśli wszyscy chwycimy różańce do dłoni i będziemy się głęboko modlić, to możemy zmienić bieg historii. Możemy zmienić wszystko przez modlitwę i pokutę za grzechy. Dlatego od 1 do 8 listopada nie wypuszczamy z rąk różańcy. Bierzecie wszyscy udział w akcji Różaniec do granic nieba. Proszę, przekazujcie to wezwanie, ten film, gdzie tylko możecie. Wyświetlajcie na murach domów, na portalach internetowych, wysyłajcie mailem, ściągajcie, tak żeby w krótkim czasie miliony ludzi dowiedziało się o tym, że mobilizujemy się do modlitwy. Wszystkie informacje znajdziecie na stronie rozaniecdogranic.pl. Tam jest tekst specjalnie przygotowanej modlitwy na ten czas. Ona jest przygotowywana już od półtora miesiąca. Wtedy nikt nie przewidywał, że stanie się to, co się teraz dzieje w Polsce, ale ona już jest gotowa, ma imprimatur Kościoła i tą modlitwą modlimy się przez te 8 dni. Można to zrobić w domu, w parafii. Rejestrujcie się też na stronie, organizujcie się tak, jak możecie, wszędzie, gdzie się tylko da. Można też wysłać plakaty, ulotki są dostępne na stronie. Kochani, to jest ten moment, który należy rozpoznać jako moment krytyczny w historii Kościoła i w historii naszego kraju. Dlatego powszechna mobilizacja modlitewna od 1 listopada, uroczystość Wszystkich Świętych. Gorąco Was zapraszamy.